No i wiadomo, żeby pokolenia szły w ślady rodziców, czyli państwa młodych, tak? Jeszcze raz.
Umie, przedstawiamy się. Ksywa lub imię, nazwisko, klap i
Turas.
I Basia.
I tak, Piotrek, żeby ci się zawsze dobrze, ale to dobrze obierało ziemniaki. A Beatko, żeby ci się zawsze lepiej obierało ogórki.
Po dwakroć, po stokroć. Lepiej.
I tyle.
Siema, to my.
To my.
Spóźniliśmy się troszeczkę, ale to nic, jeszcze obiadu nie jedliśmy, na pewno jest dobry.
Jak zawsze. Tak, dziękujemy za wszystko, było, tak było, super było.
Wódka była gorzka, jak gorzko się całowaliście.
Pięknie.
Mam nadzieję, że się nie skończy ta piękna impre, impre, impreza.
Właśnie. No oby wam się nie skończyła, właśnie, dokładnie, dokładnie. Dzięki.
Żyjcie długo i szczęśliwie z tą miłością swoją.
Dzień dobry, Tomasz Nowak z tej strony. Co bym mógł wam życzyć? Wszystkiego dobrego, żeby życie było piękne i żeby było cudownie. Po prostu najlepiej jak może być. To wszystko.
Dobrze, słuchaj, jak już grasz tą muzykę, dobra, to grają, tylko weź pamiętaj, że masz żonę, chłopie. Zaopiekuj się nią, wiesz, to już poważna sprawa jest, nie? Trzeba się ogarnąć, spłodzić syna. Wiesz, nie ma, że jeździmy, gramy, pijemy, nie?
Albo dwie córki. Dla mnie jedna.
Dobrze, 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 mogą być córki. Dobrze, tak czy inaczej, bawimy się bardzo pięknie, chociaż,
Strzelić gola na pewno będziecie musieli.
chociaż nie wiecie o tym, że życzenia najszczersze wam składamy. Właśnie tak robimy.
Teraz my. E, Jesteście piękni, więc nie muszę wam e, tego życzyć. Jesteście młodzi, jesteście bogaci, zdrowi, dlatego nie życzę wam niczego więcej, tylko właśnie niech tak zostanie do końca życia.
Acting is better than speaking.
<laughs> Wasze zdrowie!
Dobra, teraz...